Tym razem w Miasto Żyje zabieramy Państwa na budowę akwaparku Miodolanka. Dziennikarze obejrzeli powstający obiekt w towarzystwie prezydenta Płocka Andrzeja Nowakowskiego.
Podpisaliśmy umowę no, praktycznie dwa lata temu dokładnie, dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jeszcze na tle istniejącej tutaj wówczas szkoły podstawowej, z terminem wykonania wiosna dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i ten termin na ten moment jest cały czas obowiązujący. Planowanie przekazanie obiektu do eksploatacji drugi kwartał właśnie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Prace na budowie akwaparku są już bardzo zaawansowane.
Kluczowe dla nas było zadaszenie tego obiektu przed zimą i to się udało, mimo tutaj warunków gruntowych, które napotkaliśmy na początkowym etapie realizacji. Prace tynkarskie w zasadzie już kończymy, prace posadzkarskie myślę, że w pięćdziesięciu procentach są wykonane. Jak widać tutaj na zewnątrz prace elewacyjne, czyli elewacja wentylowana jest już na ukończeniu.
Wewnątrz budynku stoi już większość ścian działowych, trwa układanie instalacji oraz montaż niecek basenu rekreacyjnego, basenu do nauki pływania i basenu sportowego ze stali kwasoodpornej. Na miejscu są już elementy do budowy czterech zjeżdżalni.
Ja tylko chciałbym zwrócić Państwa uwagę na wieżę, która znajduje się po Państwa prawej stronie. Jest to wieża, której całkowita wysokość ma dwadzieścia cztery metry, a jedna ze zjeżdżalni, o której pan prezydent wspomniał, czyli ta z zapadnią, będzie na wysokości dwudziestu jeden metrów, więc będzie to dość, e, dobra atrakcja dla tych, którzy lubią wyzwania. Poniżej będą dwie kolejne, jedna na osiemnastu metrach, druga na czternastu.
W planach jest także między innymi strefa spa z saunami i jacuzzi, sztuczna fala, plac zabaw dla dzieci i ogromne akwarium. Można już w pełni korzystać z przebudowanej ulicy Spółdzielczej. Zakończenie robót wykonawca zgłosił pod koniec kwietnia. Remont był kompleksowy. W pierwszym etapie zdemontowano starą kanalizację deszczową i ułożono nowy kolektor. Połączył on rejon wiaduktów w Alei Piłsudskiego z siecią w ulicy Południowej.
Przebudowana została nie tylko kanalizacja, ale także sieć wodociągowa i elektryczna. W kolejnym etapie inwestycji wykonawca ułożył nową nawierzchnię jezdni, chodniki z kostki betonowej, a także wybudował ścieżkę rowerową, której do tej pory na ulicy Spółdzielczej brakowało. Nad całością góruje nowe oświetlenie. Inwestycja kosztowała prawie dziesięć milionów złotych.